Siema wszystkim, opowiem dzisiaj troszkę o desce prosto z Nowego Jorku, z Brooklynu. Jest to deska Earthwing Supermodel czterdzieści. Decha przeznaczona głównie pod downhill i freeride, ale część osób również ceni ją sobie na mieście. Ma ona sto dwa centymetry długości i jest zbudowana z ośmiu warstw klonu kanadyjskiego. Na spodzie posiada jedynie logo Earthwing naniesione metodą sitodruku oraz, co ciekawe, rzadko spotykane w innych dechach, posiada takie raile na dole, które ułatwiają chwytanie deski podczas slajdów czy również ostrych zakrętów. Czy slajdujesz, czy po prostu łapiesz deskę przy, przy skrętach, pewnie trzymasz ją, możesz być pewny, że po prostu nie wyskoczy. Daje to właśnie całkowitą pewność podczas szybkiej jazdy. Decha posiada niewielkie wheel wellsy, ale w porównaniu z długim nosem i tailem mm, bez problemu zamontujesz do tej deski kółeczka siedemdziesiąt pięć milimetrów oraz tam właśnie siedemdziesiątki, siedemdziesiątki piątki bez problemu wchodzą. Jest ona w dropie, można ją montować w dropie, można w topie. Wiele osób poleca do tej deski traki standardowe, klasyczne, ale również bardzo dobrze spisują się traki z odwróconym kingpinem. Freeride'ówka czterdzieści ma strasznie głęboki concave, naprawdę doskonale trzyma stopy. Jeżeli zamontujesz tutaj e, szorstki grip, to możesz być pewny, że przy wszystkiego rodzaju slajdach, stand-up slajdach będzie doskonała trzymała, do, doskonale trzymała stopy. Mm, świetny deck również jeżeli chodzi o deskę na miasto. Wiele osób lubi twardsze deski, taki właśnie jest Earthwing czterdzieści Supermodel, dosyć sztywny, ale pewnie siedzi pod nogami, bardzo ładnie, bardzo ładnie pracuje. Jeżeli, jeżeli właśnie weźmiesz tą deskę na push, na dłuższe dystanse, na pewno noga ci nie będzie bolała, jest ona w dropie, także całość jest lekko obniżona. Hmm, chyba tyle o tej desce. Jeżeli byście mieli jakiekolwiek pytania a propos czterdziestki czy jakichkolwiek innych desek, piszcie do nas. Bardzo chętnie odpowiadam na wszystkie maile. Subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy kropka p l. Pozdrawiamy.